Czy wiesz, w jaki sposób sąd apelacyjny może upomnieć sędziego, który wydał zły wyrok w sprawie? Otóż nazywa się to wytyk sędziowski. Zdarzają się tacy sędziowie w pierwszej instancji, którzy orzekają niezgodnie z orzeczeniami Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Dlaczego tak robią? Bo mają taki światopogląd. Oni dobrze wiedzą, że apelacja to zmieni, ale oni tak uważają i oni tak osądzają. Sąd apelacyjny upomniał w ten sposób sędziego z Radomia, czyli zrobił wytyk sędziowski. Poprosił sędziego o wyjaśnienie w ciągu siedmiu dni, dlaczego jego stanowisko jest tak różne od stanowiska Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Jest to bardzo duża ujma dla takiego sędziego i no niestety, ale z awansem może mieć problem.